Cześć, a właściwie dobry wieczór, bo wyjeżdżam wieczorem o godzinie dziewiętnastej z Wicia. Wicie to jest taka dla mnie wyjątkowa miejscowość, bo pięć lat temu, będąc na wakacjach, pewnego ranka obudziły mnie jakieś hałasy i okazało się, że przez noc albo nad ranem rozstawiły się na głównej ulicy w Wiciu jakieś namioty, jakieś rolki, jakieś kolarki i uprzejmy pan z obsługi tego wydarzenia poinformował mnie, że jest to, jeśli dobrze pamiętam, jedna z rund Pucharu Polski, ludowych kółek sportowych, Puchar Polski Kobiet. I to czasówka. Czasówka z Wicia do Drozdowa. I stojąc z moją córką na skrzyżowaniu i kibicując tym dziewczynom, które w ogóle były zszokowane, że o tej porze roku ktoś tu jest i że na dodatek jeszcze ktoś mówi im dawaj, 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 E, usłyszałem ten charakterystyczny dźwięk karbonowych rowerów czasowych na szosie, na asfalcie i troszeczkę mocniej się zagłębiłem w temat i to się skończyło, skończyło tym. A kolejną rzeczą jest to, kolejną rzeczą jest to, że wreszcie po pięciu latach przyjeżdżania do tej miejscowości e, udało mi się przywieźć do niej rower szosowy ze sobą, mimo iż było to najtrudniejsze pakowanie w mojej karierze tutaj, ale udało się przywieźć rower. I już zrobiłem ten segment czasowy, który zawsze chciałem od tych pięciu lat zrobić, a ponieważ dzisiaj nie wiem, czy to słychać, czy nie słychać, mam nadzieję, że mikrofon to wygłusza dobrze. E, sakramencko wieje. E, jedziemy do Barzowic zrobić, mam nadzieję, pięć razy tamtą górkę i poprawić mój dotychczasowy wynik w trzy minuty sześć sekund na coś poniżej trzech minut. <clears throat> E, spodziewam się, że będzie masakrycznie ciężko. Widziałem, jakie tam są komy, widziałem, kto ma tam te komy i e, tak jak e, podkablowała mi Milena, że tutaj w Darłowie jest bardzo prężnie działający klub kolarski i z tego, co ona wie, dwie dziewczyny, które gorąco pozdrawiam, zakwalifikowały się, jeśli dobrze pamiętam, e, do Igrzysk Olimpijskich w kolarstwie torowym, także podejrzewam, kto to jest, sądząc po wynikach na tych segmentach lokalnych. Także duże kudos i duży szacunek z mojej strony. Zobaczymy, czy mi się dzisiaj uda zejść poniżej trzech minut na, na segmencie podjeździe w Barzowicach. To jest Barzowice OK albo Barzowice O K i prawdopodobnie nie wiem, co to O K znaczy. E... <laughs> Ale e, chcę go zrobić pięć razy i zobaczyć, czy uda się wykręcić coś, co mnie satysfakcjonuje.
Jestem już po pierwszym podjeździe. Tak jak się spodziewałem, pomimo tego, że bardzo dzisiaj wieje, podjazd jest dość dobrze osłonięty od wiatru, choć tak w jednej czwartej, może jednej piątej jest niezłe otwarcie i to troszkę deprymuje na początku. No i końcowa prosta, która prawie jest po płaskim, jest totalnym mordewindem. Plan mój na ten podjazd był taki, że to jest rozpoznanie. Będę atakował teraz i na następnym. Czwarty i piąty podjazd to po prostu będzie zabawa w wytrzymałość i że mi to się uda. Jedziemy. Jestem po ataku, czyli drugim podjeździe i pierwszym ataku. Nie wiem, czy starczy mi sił na drugą próbę, ale na pewno postaram się zrobić te pięć podjazdów, czyli zostają jeszcze trzy. Jestem totalnie bez formy. Po tych dwóch miesiącach siedzenia w domu kompletne zero. Także czuję się, jakbym wypluł lewe płuco i prawe wypluję zaraz. Ale są wiatrowe potwory. A tam w oddali jezioro Kopań, a za nim Bałtyk. <laughs> Także coś z tego jest. Tak więc podjazdy uważam za udane. Z pięciu razy udało mi się tak naprawdę zaatakować na jednym i to z dużym błędem technicznym moim. E, zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo jeszcze nie wyłączam całej Stravy i zobaczymy, kiedy pokaże mi segmenty. Było fajnie, a Barzowice są naprawdę śliczne. Szczególnie ta druga droga, nie ta, którą wszyscy jeżdżą, tylko ta druga wyremontowana. Piękne, fajne siedliska, piękne, fajne zagrody, śliczny kościółek. Jak będziecie w okolicy, polecam. Można się trochę złoić i można też pooglądać. Hej, cześć!